Miałem jakieś sześć, siedem może lat, jak mój tata sobie zobaczył w gazecie telewizyjnej, bo wtedy trzeba było gazetę mieć, aby zobaczyć, co jest w telewizji na najbliższy tydzień, że w telewizji będzie właśnie na kanale czwartym film Obcy, ósmy pasażer Nostromo. No cóż, ja mając te sześć, może bliżej siedmiu lat, nie za bardzo wiedziałem, czym jest Obcy, więc spytałem się, co to dokładnie jest, na co mój tata nie, nie za bardzo wiedzieć jak, odpowiedział mi, że to jest taki potwór. A ja szybko sobie skojarzyłem, że to coś pokroju E T, tak? A tata taki, ee, no, no może trochę. No i już bakcyl wszedł. Ja już czekałem właśnie wtedy, żeby obejrzeć sobie Obcego. Ech, łatwo się domyślić, co się później przez kilka lat następnych działo. Na pewno moje wyprawy do ubikacji były niesamowicie owocne, <laughs> że to tak ujmę. No i tak się też rozpoczęła moja miłość do filmów. Już oczywiście pierwszy Obcy, drugi Obcy, później trzeci, czwarty. Każdy w sumie podobał mi się w jakimś tam stopniu. Oczywiście najbardziej podobały mi się pierwsze dwa. Jak się już zrobiłem trochę starszy, to zacząłem sobie zadawać pytanie, czy jakieś książki istnieją. Co prawda widziałem y, mojego taty chociażby książki takiego pokroju, które być może większość osób zna, czyli to po prostu jest przepisanie mm, ostatniej wersji scenariusza, czy też najbardziej wiernej wersji reżyserskiej filmu. No, w tym wypadku jest to część trzecia. Istnieje oczywiście pierwsza i druga, wszystkie trzy były napisane przez Alan Dan Fostera. Tak, dobrze powiedziałem. A nie pamiętam, kto czwartą niestety napisał, ale czwarta się najfajniej się ją czyta z tych trzech, no bo no cóż, książki przepisywane jednak z filmu nie są zawsze takie ciekawe. Jednak zadawałem sobie pytanie dalej, czy istnieją jakieś książki, gdyż już miałem kilka komiksów przeczytanych, takich jak Alien Colonial Marines, czy hmm, chyba Alien Hive był i jeszcze pamiętam, był taki kiepski strasznie komiks, gdzie jacyś fanatycy znaleźli jajo obcego i poświęcili człowieka i za bardzo nie było wiadomo, o co w tym komiksie chodzi. Ale w Polsce została wydana tylko w latach dziewięćdziesiątych jedna seria Obcego. Jedna, jedyna. Trylogia to jest jeszcze. Napisał ją Steve Perry. Ja ją tutaj mam. Tak się prezentuje. W twardej oprawie, co jest śmieszne, mogę wam jeszcze pokazać, jako że wychodziła w dziewięćdziesiątych latach, bodajże w dziewięćdziesiątym czwartym trafiła do Polski, ale zobaczcie sobie na cenę. osiem czterdzieści czy też osiemdziesiąt cztery tysiące złotych. No, stara cena. I tak, to jest część pierwsza, Mrowisko, później jest Azyl, no i książka, którą kupiłem nie tak dawno temu, bo strasznie ciężko jest ją dostać, czyli Wojna Samic. Teraz, no cóż, Co mogę o tych książkach powiedzieć? To nie jest wcale jakieś niesamowite czytadło, znaczy to jest zwykłe czytadło, książka co najwyżej dobra. Całą serię można przeczytać, ja mogę przeczytać naprawdę w trzy dni, jeden dzień to jedna książka. Nie jest to też jakieś wybitne. No a z racji takiej, że zostały one wydane w dziewięćdziesiątym drugim roku, czyli jak ktoś wie, jest to dokładnie ten sam rok, w którym wyszedł Obcy trzy, no to książka totalnie pomija jego fabułę. Dzieje się, znaczy się uwzględnia tylko fabułę części pierwszej oraz drugiej, natomiast tutaj autor już tak jakby tworzy swój własny, co najwyżej mogę to nazwać fanfic i wariację na temat całego świata tych ksenomorfów. Oczywiście są tu jakieś ciekawe wątki, nie będę może, jak ktoś kiedyś dorwie te książki, one są, można by powiedzieć, niezwykle ciężkie do dorwania. Taki komplet na Allegro. Jak kiedyś patrzyłem, chodził chyba za dwieście do trzystu złotych, co jest pff, grubą przesadą, bo te książki po prawdzie za dwie dychy bym sprzedawał, tylko dlatego, że mam twardą oprawę. No i chociażby te obrazki się w miarę ładnie prezentują, czy też widoczek na półce, jak sobie stoją tak. Twarda oprawa, fajne wszystko. Okej, odłożę. I nie będę może wchodził w fabułę całych tych książek. Po prostu nie uwzględnia to, tego, co działo się w części trzeciej, czwartej oraz bardzo mało uwzględnia wątek Ripley, czyli głównej bohaterki części pierwszej oraz drugiej filmu. A zamiast tego mamy tu kilku innych bohaterów, którzy mm, próbują być taką ala namiastką Ripley, zwłaszcza jedna bohaterka. Ale no, wychodzi to tak powiedzmy piąte przez dziesiąte. Ripley dopiero wraca właśnie pod koniec części drugiej i jest w części trzeciej. W końcówka jest trochę, no, urywa się. Nie jest do końca powiedziane co i jak. Widać też, że autor nie za bardzo miał z czego czerpać, tak jakby inspiracji, bo no, był tylko pierwszy i drugi film, komiksów w ogóle jeszcze nie było. Komiksy zaczęły dopiero powstawać chyba od dziewięćdziesiątego piątego roku mniej więcej, od serii Obcy kontra Predator. Później jeszcze były oczywiście gry, powstały nawet chyba gry planszowe jakieś, więc już można było tej inspiracji czerpać więcej. No a tutaj autor miał tylko dwie książki i swoją własną głowę. I tak mu się udało moim zdaniem osiągnąć fajne, nawet fajne, czy, nawet fajne czytadło. No ale jakbym miał już to ocenić, to to by było takie sześć na dziesięć. Nic odkrywczego obecnie, być może w latach dziewięćdziesiątych trochę by mi się to lepiej czytało, gdybym wtedy jeszcze żył. <laughs> Ale tak, do ciekawych wątków to mogę powiedzieć, jest taki wątek, gdzie do oczywiście firmy trafia jajo obcych i robią sobie całą farmę tych obcych, zmieniają jedną, jak oni to nazywali, hmm, Jedną kolonię terra inżynierów na jednej planecie zmieniają dosłownie sobie w taką właśnie fermę, gdzie hołdują sobie te ksenomorfy i tam przeprowadzają na nich badania, które polegają na, tych, że, na tym, że do królowej całego tego roju podpinają komputer i taki hełm i te same hełmy zakładają każdemu z obcych. No i chcieli w taki sposób sobie z tych ksenomorfów zrobić żołnierzy. Nawet dali im karabin, żeby ten karabin trzymali, strzelali. Oczywiście te ksenomorfy nie za bardzo wiedziały, o co chodzi. Jakoś tam udało im się komunikować. No a później same tragiczne rzeczy <laughs> przychodzą właśnie z tego. Też książka niestety nie ma takiego klimatu grozy, takiego klimatu horroru. To jest taki niezwykle prymitywny science fiction, jakbym to mógł, jakbym to mógł rzec. I wyższej, wyższej oceny niż takie właśnie sześć na dziesięć, jeżeli miałbym już oceniać, bym nie postawił. No ale cóż, od lat dziewięćdziesiątych żadnej innej serii po polsku nie przetłumaczyli. Spojrzenie Steve'a Perry'ego jest ciekawe, aczkolwiek niesatysfakcjonujące. No i cóż więcej mogę o tej książce powiedzieć. Jak kiedyś trafi wam w ręce i nic lepszego do czytania nie będziecie mieli, chociaż na pewno jakieś P D F-y są na necie, to sobie spokojnie będziecie mogli przeczytać. Jest kilka ciekawych wątków, ale cała reszta to takie, no, piąte przez dziesiąte. Po prostu oko, jedno oko można przymknąć i tak czytać, i tak się wszystko w miarę szybko przeczyta. Tak więc, no cóż, czy polecam? Tak właśnie, jak ktoś tylko znajdzie. Zatem dziękuję za obejrzenie i do usłyszenia już wkrótce.